No więc siema, z tej strony Elevena, to ponownie Five Nights at Freddy's, spróbujemy czwartą noc. Nie wiem w ogóle, czy to wrzucę. <clears throat> Pewnie to będzie jedno z pierdyliarda podejść, które będzie, najwyżej wam zrobię zlepek wszystkich. O, no tak, lisiasty już wybiega, tak? O, jak zawsze ta sama balanga. Lisiasty jeszcze siedzi. Mam złe przeczucie co do tego wszystkiego. Zastanawiam się już coraz bardziej, czy w ogóle to przejdę. Coś... No znowu mi gra powoli chodzi, ale nie chce mi się chrzanić z wyłączaniem i włączaniem jej z powrotem. God damn it, serio. Lisiasty, don't play fucking games with me. Freddy, for fuck's sake. Na razie spokojnie, jest druga. Może coś z tego będzie. Wnerwia mnie to, że gra mi się tak zacina. Muszę zmienić chyba program do nagrywania, bo po prostu Fraps mnie w tym względzie wnerwia. To może też być wina tego, że w tej chwili renderuję film. <laughs> Ale bez renderowania było dokładnie to samo, więc nie liczę na cud. Mam przez to opóźniony czas reakcji. No właśnie. A, da, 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 da. Czekamy, czekamy, trzecia w nocy, 60%, mam szansę. Mam dużo większe szanse niż poprzednio. Lisiasty, tylko ty mnie nie zaskocz, proszę cię. A, dobra. Chodź, lisiasty. Okej, tam gdzieś jest Freddy, lisiasty już przebiegł. Jest dobrze. 2 godziny, dam radę. Mam 44%, dam radę. Nie było tak źle. Musiałem mieć naprawdę sporego farta poprzednimi dwoma razami, albo bardzo się stresowałem. Freddy, tylko proszę, ty mnie nie zaskocz. Tylko ty mnie nie zaskocz w jakiś sposób, proszę cię. Mam teraz taką okazję wygrać. Jak będzie piąta, to zamykam obydwoje drzwi już, chrzanię to. Nie patrzę na nic. Okej, stój sobie tam, Bonnie. Rób jak chcesz. Freddy, fuck off! Fuck off! Nie mogę lekceważyć tego, że jednak może się shit stanąć, tak? Stanąć, stać. Piątej jeszcze nie ma. Mam 33%. Dobra, okej, to dla mnie jest już mało. Och. A, fuck off, fuck off. O, proszę, piąta i szósta, już koniec, proszę. Freddy, you're too fucking close. Jak Freddy wchodzi do pokoju? On jakoś wchodzi do pokoju. Ja może tak zostałem do szóstej. Okej, mam 24%, dam radę.
Dam radę. Jezu, jak sram, jak mi Freddy wyskoczy. Ja nie wiem, jak on wyskakuje. Ja wiem, że on wyskakuje, jak się przegra. Ale ogólnie poza tym nie wiem jak. Szósta godzina już, daję radę. Jest git. Nawet nie patrzę na ekran, tamte drzwi mam zamknięte. O, mam ciary. Proszę, no taka okazja. Come on. 9%. Proszę, szósta noc. O, lisiasty przybiegł. Kurde, on moc zżera, on moc zżera. Nie, proszę. Jest, uff, ja pierdolę. Ja, nie. Lisiasty zżera 6 albo 7% mocy w chwili, gdy puka w drzwi. Za każdym razem. Okej, więc piąta noc przed nami. Spróbuję. Przepraszam, że dzisiaj tak mniej tak... Ale... Ja mam takiego stresa, nie wiem, czy stres to jest dobre określenie. Okej, piąta noc. Daj radę, proszę. Ach, mam bardzo złe i mieszane uczucia co do tego wszystkiego. O Boże. Zaraz, to jest ten gościu, co dzwoni, on... Jego Freddy dorwał w poprzednim odcinku na czwartej nocy. Oj, lisiasty też. To już jest creepy, jak się wczuje w historię, się tego słucha, to jest naprawdę creepy. Freddy jest bardzo blisko. Ja go tutaj nie zobaczę, prawda? Nie podoba mi się to ani trochę. A, kurwa! Nie mam nastroju na twoje wibbly wobbly, Bonnie. Freddy jest bardzo blisko, ja zamykam drzwi za każdym razem, jak sprawdzam kamerę. Nie chcę go tutaj. Skoro go nie można zobaczyć, to prawdopodobnie może stać przy drzwiach, ja mogę ich nie zamknąć. Podniosę kamerę, on wtedy wejdzie. Nie wiem, z której strony przychodzi. Skoro on jest od strony kuchni, to może tam od strony Chiki, bo tutaj przychodzi... Zaraz. Lisiasty i Bonnie przychodzą od lewej, Freddy przychodzi od prawej i Chica też przychodzi od prawej. Chyba że Freddy przychodzi w nocy, to wtedy to już jest nieważne. Więc zakładam, załóżmy, że Freddy przychodzi od prawej. A! Więc zakładam, że prawych drzwi nie mogę zamknąć nigdy. Znaczy, nie mogę zostawić otwartych nigdy, jak patrzę w kamerę. To jest mój tok rozumowania. Czy jest dobry? Nie wiem. O, Bonnie się rusza!
Dobra, jest trzecia, może dam radę. Proszę, proszę. A, Bonnie, spitalaj. Ach, Bonnie. Czemu Chica nie jest tak natrętna jak on? On tu może praktycznie stać cały czas i jemu to wisi. Mam 31%, dam radę, proszę. Kurwa, mi coś wbiegło. Fuck, Bonnie. Kurwa. Dam sobie szansę te 2 godziny. Jak nie zamknę drzwi, przyleci mi lisiasty. Może do tego czasu mi się zużyje energia i lisiasty wtedy mi nie przyleci, ale za to... Och, kurwa. Nie dam rady. Nie dam rady przez północy z otwartymi drzwiami. Lisiasty mi dorwie prędzej czy później. Znowu. Jest piąta. Godzina została. Jeżeli zużyję energię... W dupę jeża! Ta gra to jest środowisko najgorszych jumpscarów ever. Bo ty wiesz, że ci coś wyskoczy. Ty cały czas wiesz, że coś ci wyskoczy. Jesteś tego na 100% pewien. Ale ty kurwa nie wiesz kiedy. I za chuja się nie dowiesz. Jeszcze raz. Ostatni raz dzisiaj idę spać. Już mam koszmary o miśkach z Five Nights at Freddy's. Dosłownie mam o nich koszmary. To wam na pewno dużo mówi. Moja logika może była dobra na Freddy'ego, chociaż nie wiem, nie dowiem się, bo Freddy mi nie wbiegł. Idź, Chica. Chica, odejdź. Sio. Zła Chica. Niedobra. Odejdź. Dobrze, dziękuję. Okej, nic się nie rusza. That fucking ciary na plecach. O, tak, biegnij lisiasty, biegnij, chodź. Come at me, bro. Chodź, Bonnie i tak stoi. Zapraszam cię. Kurwa, serio? Lisiasty, biegnij. Lisiasty, biegnij. To był znak, że Freddy jest w pobliżu. Albo nawet, że jest w pokoju. Coś mi takiego pisaliście, że to oznacza, że Freddy gdzieś tu jest. Ta runda już jest spalona. Zaatakowały mnie wszystkie... Już na samym początku. Ach. Nie mam sił na tą grę. Już chyba nawet po mnie widać, że ja nie mam na tą grę sił. Freddy, fuck off.
A, a, a. A, kurwa! No i chuj. Wiedziałem. A, fucking fuck. Bonnie. Czy Bonnie i Lisiasty nigdy się nie zgrywają? Nie może być tak, że Bonnie stoi przed drzwiami, to akurat Lisiasty pobiegnie i będę miał ten minimum czasu z głowy? Chica jest w kuchni. Co tam gotujesz dziś dobrego wieczorem? Pewnie tego gościa, z którym gadałem przez telefon poprzedniej nocy, prawda? To ma sens. A, kurde! Przesrana jest piąta noc. Zastanawiam się w takim wypadku, co jest w siódmą. Trzecia, proszę, trzecia. Ja naprawdę jak widzę trzecią i 50%, to widzę, że mam jakieś szanse. A. Ile procent? 38? You've got to be fucking kidding me. A. O, no tak, Lisiasty już znowu chce się wyrwać do lotów. Fuck. Chyba że wytrwam jakoś do piątej godziny i Freddy zrobi tą swoją długą wersję swojego fiździ-miździ i wtedy może dam radę przeżyć do szóstej. Lisiasty już tam czeka. Nie, ja po prostu nie mogę. Ta gra jest tak zła. Tak zła, to jest czyste Freddy, proszę, nie śpiesz się. Jedziesz! Jedziesz z tym koksem! Ty cwelu wredny! Powiem wam tyle. Ja pierdolę. Ta gra jest zaiste bardzo emocjonująca. To nie jest sarkazm. Po coś jak dzika świnia. I tak jak powiedziałem, tu nie chodzi tylko o skupienie, o informacje, o, że tak powiem, umiejętności. Tu chodzi też głównie o zwykłego farta i szczęście. To jest chamskie polegać czymś takim w grach, naprawdę. Ja mam jeszcze tutaj u siebie w mieszkaniu miśka, który wygląda nieco jak Freddy. Minus kapelusik i minus mikrofon. No i trochę jest bardziej przyjaźnie wygląda i na pewno jest bardziej przyjaźnie nastawiony. Ale spędza mi sen z powiek. Bonnie... Wiecie co? Mieliście rację co do jednej rzeczy. Ta gra po jakimś czasie nie będzie już straszyć, będzie wkurzać. Chyba jestem teraz na tym etapie.
Bardzo śmieszne, Freddy. Ja tu się nie mam z czego śmiać. No chodź, come at me, bro. Chodź już, kurwa. I tak nie zdążysz. Nie tak ja. Tak ja nie zdążę. Dobra, Eleven, tym razem trochę bardziej z życiem, albo z życiem, jak wolisz. Z życiem to będzie raczej cuchnąco, no ale cóż. Żyć to też coś, co musimy akceptować na co dzień. Co ja pierdolę. Miałem przestać przeklinać. Taki miałem być grzeczny, grzeczny Eleven i co? Fucking fuck. Wiecie, normalnie siedzę tak, wyluzowany, tak, ale nie potrafię, nie przy tej grze, nie kurwa. Tu siedzę jak na gwoździach. Ta gra jest naprawdę ciężka. To, że jestem do bani, to swoją drogą, ale ta gra jest ciężka. O, blisko byłeś, Freddy. So close, ale ci zamknąłem drzwi przed ryjem. Jest trzecia w nocy, a mam 12%. Jak ja to mam kurwa przejść? Pierdzielę. No i ponownie Five Nights at Freddy's. Jak one się nazywają? Animatrony? No animatrony, tak się nazywają chyba te wszystkie miśki w ogóle. Już bym herbatę wylał. Zostawiaj te drzwi. Czekamy tak. Najgłupszy sposób na przejście Five Nights at Freddy's. Ale jeżeli się okaże najskuteczniejszy, ja tu walnę i będę piruety sadził. Fuck. Zobaczymy, może coś jeszcze z tego wyjdzie. No, come on. Lisiasty, co tak często? Dobra. Ale daję po uszach. Jakim cudem, ej. No i dupa. The fuck. Czego się dziś nauczyłem? Że są takie momenty w życiu, na które nawet czekolada i herbata nie pomogą. Fucking fuck. Jakim cudem patrzyłem cały czas na te drzwi? Trochę się dokształciłem, poglądałem filmiki na YouTubie, poczytałem trochę o tych animatronach.
Więc wystarczy mi 7 minut 39 sekund, aby przetrwać noc. Muszę przetrwać 7 minut 37 sekund, 39 sekund. Sugerowałem się po prostu filmem gościa, który jako pierwszy przeszedł siódmą noc. Już wiem, co to jest. To jest noc, w której sztuczna inteligencja każdego z animatronów zostaje ustawiona na maksimum, czyli 20, jakie jest możliwe w grze. Sami twórcy nie byli, że tak powiem, świadomi, że takie coś jest możliwe. On jednak przeszedł tą siódmą noc. Dał radę. Niewielu osobom się to udało, jest kilka takich osób. Więc szczerze, ja wątpię, żebym dał radę, ale obiecuję, że będę próbował. Zrób to długie swoje coś, proszę cię. Błagam. Nie śpiesz się. Nie śpiesz się, take your time. O. O. Tak blisko. Chciałem znowu mówić się z tej strony Eleven i tak dalej, ale zapominam się po prostu, że nagrywam to któryś raz, to Five Nights at Freddy's, a i tak będę to ciął i wrzucę najlepsze fragmenty, tak? Teraz wstałem, jest 5 rano, umyłem głowę, czekam na szkołę i co? I jadę. A może mi się uda? A, właśnie, co jakiś czas trzeba sprawdzać, bo mogą wbić. A ja bym tego nie chciał. Podobno patrzenie na Freddy'ego na kamerze go spowalnia, więc to wykorzystuję. Potem nie trzeba będzie uważać na drzwi przynajmniej, jak będzie tutaj obok. Aj, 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 aj. No i widzicie, dupa. Zużyć na początku jak najmniej mocy. Patrzeć tylko na Lisiastego i Freddy'ego, żeby ich trochę spowolnić, bo Freddy'ego spowalnia, Lisiastego trzeba kontrolować. Dopóki oni tam wszyscy stoją, nie mam po co odpalać świateł po bokach. To jest logiczne. Okej. Kurwa! Za dobrze mi szło. Za dobrze mi szło, żeby po prostu kurwa nie. A. Ech. W złej kolejności wszystko robię. O, w mordę. O, Freddy. O. O. O, pierwszy raz mi tak wyskoczył Freddy. O. Właśnie dlatego trzeba zamykać drzwi za każdym razem, jak się patrzy w kamerę, gdy Freddy jest zaraz za drzwiami. Może w każdej chwili wejść, nawet nie wiesz kiedy. On nie będzie ostrzegał, on nie powie ci dwa razy uważaj na mnie. On tam po prostu stoi i czeka.
Opóźnić Freddy'ego najbardziej jak to możliwe. Sprawdzać go często. Okej. Piąta godzina. Może wytrzymam. Może dam radę. Proszę, oby tym razem. Proszę. Proszę. Jestem tak blisko. Tak blisko. Aż mi serce bije jak cholera. O w mordę. Ło, ale się stresuję z tego. Spokojnie, dasz radę. Dasz radę. Spokojnie. Dawaj. Dawaj. Jeszcze takich przejść z grą to nie miałem. Okej, ja się nie ruszam. Dawaj. Rób swoje. Tylko mi lisiasty nie wybiegnij, proszę. Proszę nie. Proszę. Freddy, zostań. Proszę. Błagam. Już tak blisko. Freddy, proszę cię. Proszę. Yes! Yes! God damn it! Ah. Wow. Cały się trzęsę. Yes! Ah. Uff. W końcu udało się. 3 dni nagrywania tej piątej nocy. Czy tam, nie, 4 dni nagrywania piątej nocy. I rano, i wieczorem, i w środku dnia próbowałem cały czas. Wow, w końcu! A teraz została szósta i siódma noc. I obiecuję wam, cokolwiek by nie było, będę trzaskał szóstą i siódmą noc i tryb 20, 20, 20, 20, dopóki go nie przejdę. Będę to bił tyle, dopóki nie przejdę. Yes! Ah! Dawno nie miałem takiej satysfakcji z przejścia jakiejś gry, naprawdę. Dzięki wielkie, że ze mną przy tym trwacie, że mi pomagacie przy tym wytrwać i że mnie w tym wspieracie, bo to mi daje naprawdę w cholerę dużo. Jak będziecie tak dalej wspierać, to może przejdę tą siódmą noc. Chociaż jestem mało optymistycznie do tego nastawiony, ale będę trzaskał, dopóki nie przejdę. No. To było na tyle. Trzymajcie się, dzięki wielkie za bycie przy mnie przy tym. <laughs> Yes! I do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie! <laughs>